Nie wiem, czy oglądacie TikToka, ale jeżeli tak, to najprawdopodobniej spotkaliście się z reklamami albo przynajmniej jakimiś urywkami z gameplayu Billy Bust Up, czyli gierki, którą w dniu dzisiejszym będę ogrywał. Nie mam bladego pojęcia, czego się spodziewać. Wiem, że jest to pre-alpha i jest już oficjalny playtest, więc jestem w stanie ją ograć. Z tego, co widziałem, tam były dwa levele, które wcześniej można było ograć po zapisaniu się, czy to na Patronite, czy tam gdzieś tam. Ja w tym nie uczestniczyłem, więc nie wiem, jak to wyglądało, ale teraz jest to oficjalnie, więc mogę to oficjalnie ograć. Billy Bust Up, pre-alpha i mam tutaj tylko cztery opcje. Gram na padzie jak coś, kontrolki się nie wyświetlają, ale najprawdopodobniej jest to kwestia tego, że jest to bardzo wczesne demo. Nawet nie demo, to jest pre-alpha, z tego, co tutaj można wyczytać. Masło maślane, wiem. Więc co, gramy, zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że mam dobrze ustawione dźwięki, bo ja kompletnie nic nie słyszałem. Chyba jest dobrze. Tam Tokio, he? Ciekawe, czy będzie polska wersja językowa.
Okay.
Chyba nie. Nie, nie ma.
Yes, yes. If it's a play you want, it's a play you shall get. But with one tiny condition.
Yes, anything!
I'll just be removing every ounce of free will from your tiny goat brain just to make sure this slip-up never happens again.
Coś mi się wydaje, że nie ma szans.
Now, as much as I'd like it to, it won't hurt.
Seriously?
What are you talking about?
<laughs> I'll have a friend forever, sans the annoying parts, and you won't ever have to endure the strain of producing another thought for the rest of your miserable life.
To było cringe'owe. Co ty sobie, gościu, myślisz w ogóle?
<laughs> We both win!
Tokio, that's not what I want! You have to believe me!
Hush now. The show's about to begin!
Truly?
You...
Okej, dobra, i to jest zwykły dodge game. Mam dasha, mam dasha, fajno, mam skok.
I am Fantoccio, the great Nightmare.
I to jest w ogóle gierka musicalowa.
Ha!
Więc idealna dla mnie. Ja nie potrafię grać w gry.
Welcome to Fantocio's
Więc możesz do... Orzesz cholera jasna, co to jest?
in the pound.
Nie mam dasha w...
Please excuse my thespian vernacular.
Aha, nie no, pobite gary.
I say, you are going down.
Nie wiedziałem, że mgła też mnie bije.
I've had enough of you, so time to be my puppet on a string.
Dobra.
I've had enough of you.
Trzeba bardzo...
Dance, my little muppet.
Jak mam to zdodżować? Aha, dobra, rozumiem. Aha, nie. Fuck!
Take that out!
Mam tarczę, teraz mi o tym mówisz? Ej, dobra! Mogę go napieprzać. Stonks, stonks.
Now, the audience is just
Ale i tak pewnie się nie uda, nie?
time to run.
'Cause now your denouement has already begun.
Ja jestem ciekaw, czy ja muszę coś z rytmem zrobić. Nie mam pojęcia!
You're done!
Damn it.
We could both be
Aha, tak, zdecydowanie tak. Teraz to widzę.
play your part.
Jezu, jaki to jest Undertale popieprzony.
Or you'd better keep it clean.
Fuck. No jest już po mnie. I dupa.
Oh, come on! We're not finished yet! Take two!
Aha, i on teraz będzie mówił take two, take three, tak? Jesus. Dobra, chyba powoli zaczynam ogarniać, jak to działa.
I am too
Okej, tutaj trzeba się naprawdę wsłuchać i znać ataki po prostu.
Please,
Dobra, siadło.
I've had
Tutaj muszę być na środku. No dobra.
time
I muszę...
on a string. I've had enough.
Jak ja mam to zdodżować?
Oh, dance, little Muppet, plaything.
Come on! I tu jest nasz, dobra.
Take that!
Take that, tak jest. Powiedz to samemu sobie. Ej, dobra, nice.
The audience is thirsty for two.
Mogę to... Dobra, mogę to kasować. Sztos.
'Cause now your denouement has already begun.
A ja i...
That means you're done. We could both be
Przepraszam, i jak? A dobra, to chyba tarczą muszę ogarnąć.
Mop's got no time to be my puppet.
I co ja mam z tym zrobić?
I've had
Dobra! Tarcza! Po prostu tarcza.
my little Muppet plaything.
Ej. To muszę dodżować tarczą.
That!
A szlak!
Take that! Ha ha! Missed me!
What? Aha, on też dodżował. Zajebioza.
Take that! Ha ha! Missed me! No, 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 no! From the top!
Dobra, które ataki mam dodżować, a które mam odbijać? To jest... Jesus! Trudne! Okej. Czy ja mogę po prostu... A, nie mogę spamować tarczy.
Yo, the great and I'll not.
A, przemyśleli to.
Done.
Czy ja mogę to zdodżować tym tarczą? Ej, dobra. Ta tarcza jest overpowered. Dostań bęcki i lecimy dalej, ha?
The audience is thirsty for fun. Time to run.
Czemu ja dodżuję w enemy?
Has already begun.
I...
Means you're done. We could both on the sea, on a string.
Nie zdążyłem tarczy wcisnąć. Okej. Fuck!
Of you. Oh,
Ale chyba mi nie zebrało HP. Więc to przynajmniej tyle.
take that! Ha ha, missed me!
Fuck, on to teraz odbija.
Take that! Ha ha, missed me!
Ile ja muszę to odbijać? No jeszcze tutaj te cholerne... Nie wiem, co to jest.
No other.
Na sprężynie. Okej, ale jestem już Nie, nie! No, pobite gary!
See defeated epic.
I chyba przechodzimy do
You're not dead, are you?
ostatniej fazy.
Hello?
Masz po mordzie, milordzie.
The audience is thirsty for
Nie wiem, czy ja powinienem jej bardziej unikać, czy bardziej je bić.
your denouement has already begun.
Nie mam bladego pojęcia.
That means you're done. We could both
Tarcza, where tarcza?
we'll swab the deck. I've had enough of
Jest git, jest git.
time to be my puppet on a string.
Szlak.
I've had enough of
Nie wiem, czy ja to odbiłem, czy zdodżowałem. Na jedno wyjdzie.
Take that!
Raz, kurde.
Take that! Take that! <laughs> Miss me!
Dobra.
Out! Out! Out!
Ale dostał.
Battle like no other.
Sztos.
Better move, 'cause here's another.
Udało się? Nie udało.
At least you'll get to see defeat in style.
Kurde, 1 HP. To jest nie do zrobienia.
The audience. Oh, I expected more from you. Again! Again!
Tu się za dużo dzieje. Tu się po prostu za dużo dzieje. Tragedia. Ja już mam full tryhard na tej grze, nic nie mówię za dużo. A i tak dostaję łomot. Więc ta gra będzie To już widzę.
You've been nothing but a thorn in my side.
Plan jest taki. Stracić jak najmniej possibly w pierwszych fazach, nie walczyć i nie liczyć na tą tarczę, która nie wiem czemu nie działa.
Tokyo Spectacular.
Czy się uda? Oczywiście, że nie. Przynajmniej tyle, że udało mi się już przynajmniej częściowo ogarnąć, jak działają te ataki.
My puppet on a string. I've had enough of
Okej, chyba mogę dodżować to po prostu blisko frontu sceny.
my little Muppet. Take that!
Fuck out. Nie, dobra. No hit. Póki co no hit.
The audience's denouement has already begun.
I nie wiem, czy da się to zdodżować.
We could both be pirates on the sea. Swab the deck and play it like
Sztos. Sztos. Ta tarcza jest mocna.
you better keep it clean.
Ej, dalej mam no hita.
Now, my little friend, 'cause Sharkspeare's looking mean. I've had enough of you.
Sztos! Sztos!
Time to puppet on a string.
Mam szansę. Aaaa! Losowy pocisk, of course.
Little Muppet plaything.
Dobra, mam cię, gnoju. Eee?
Take that! Ha ha! Missed me!
Raz, dwa, trzy. Wziąć to gówno. I rozwalić Fantokio. Dobra.
Like no other. Better, 'cause here's another. At least you'll get
Aaaa!
in epic style.
Tego się nie da odbić, prawda?
The audience is prime, each attack right on time.
Ale...
Seeing you entwined is so worthwhile.
Jest git, jest git, jest git. Będzie strzelał.
Stop there, lion, a bear.
Fuck!
What's wrong, my pretty dear? Why don't you smile? The final act is sure to be a fiasco, twist worthy of a prize.
Fucking hell! Ile?
Want a shot? You better be
Okej, beat.
with Fantoccio.
On strzela do bitu. <laughs> Excuse me?
I've had enough of you, so won't puppet on a string.
No nie, bez przesady.
I've had enough.
Nie wiem, czy muszę to deflektować, czy nie.
Dance, my little muppet plaything.
Ale whatever.
I'm up to here, so
Fuck! Ale to spierdzieliłem.
what a disappointing display. Since day one, but I am Fantoccio.
Zamknij się. Zamknij się. Zamknij k***a łeb. That's so fucking close. Ja jestem pewien, że to już była 100% końcówka. Na początek był zajebisty. Nie no, ta ostatnia faza jest nie do zrobienia. Jakby... Holy shit! Po prostu holy shit! Oż w dupę.
Pirates on the sea, you'll swab the
No i wyjechałem się w mopa. Raz, dwa, trzy. Jebane klauny.
better move, 'cause here's another.
Jak mam to... Jak?
At least you'll get to see defeated epic size.
Jak mam to zdodżować?
What a disappointing display.
Poczwórny był. O, kurwa. To jest tylko alfa.
Since day one.
Ja się autentycznie boję, co <laughs> będzie, jak wyjdzie pełna wersja i będę chciał zrobić tą gierkę na no-hicie.
Fantoccio, the great we could both be pirates on the sea. You'll swab the deck and play
Co jest? Ej, co do... Czemu nie mogę się ruszyć?
galore. You'd better keep it clean. Watch out now, my little friend, 'cause Sharkbeard's looking mean. I've had enough of you, so time to be my puppet on a string.
Ha?
I've had enough of you.
Oh, dance, my little Muppet.
<laughs> Nie no, zajebiście, zajebiście, nie? Zajebiście.
Take that!
Dalej nie mogę się ruszyć.
What a disappointing display.
No, tak to było disappointed, ale nie przeze mnie, co to miało być? Nie dość, że nie idzie mi abso totalnie, to jeszcze ta gra rzuca mi kłody pod nogi. Co to k***a było? Mam dość. Przynajmniej dobry mikrofon mam włączony, już się bałem.
You've been nothing but a thorn in my side since day one. But I am Fantoccio the Great, and I'll not be outdone. Welcome to Fantoccio Spectacular Theater in the Pound. Please excuse my thespian vernacular when I say thou art going down. I've had enough of you, so time to be my puppet on a string. I've had enough of you. Oh, dance, my little Muppet plaything. Take that! Out! Out! Out!
Tu naprawdę powinny być jakieś checkpointy. Pierwsza część jest już mega nudna.
Time to run. 'Cause now your denouement has already begun. That means you're done. We could both
Nie, ja tego nie przeskoczę, over it.
Swab the deck and play a part for me. Mops galore, you'd better keep it clean. Watch out now, my little friend, 'cause Shark is looking mean.
Minus 2 w drugim akcie.
Time to be my puppet on a string. I've had enough of you.
Dobra.
Dance, my Muppet plaything.
Zajebiście. Ale to mi chyba rzeczywiście nic nie robi.
Take that!
Raz, dwa, trzy i najpierw się pozbędę tych gnojków. I teraz zacznę klepać klauna.
Battle.
Nie jest źle, ale nie mam bladego pojęcia, jak mam to zdodżować, no właśnie.
At least you'll get to see defeated epic style. The audience is primed. Each attack
Oż, zapomniałem, że teraz kółka.
Seeing you entwined is so worthwhile. But why stop there at a lion, a bear? What's wrong, my pretty dear? Why don't you smile? The final act is sure to be a theatrical plot twist worthy of a prize. Want a shot?
Aj.
You better be more tactical.
Nie, nie.
Tokyo is
Te kamulce są randomowe.
I've had enough of you.
No i teraz muszę zrobić no hita.
Won't you be on a string? I've had Oh, dance, my little Muppet plaything.
Oczywistym jest, że ja tego nie zrobię.
I'm up to here with you.
So why don't you finally face it? Your fate is sealed, and everything you do is what I say, starting now and every day. You'll be my puppet, learn to love it. Every word I say, you'll love it.
Jeden teraz mowa cegła i jestem dead.
Start anew, stuck like glue. Bid your former self adieu, 'cause I've had enough of you.
Wait, mam to? He? Okej. Zrobiłem to. <laughs> Kurwa, zrobiłem to. O, ja pidri. Zrobiłem to. Ale mi teraz rejca na niebiesko wyrzuciło przez to, co się na ekranie dzieje. 20 minut. To nie jest dużo jak na coś takiego. Od razu mówię, to nie jest dużo, ale jestem kompletnym... Nie no, w sumie powiedziałem, nie jestem dużo, a miałem powiedzieć, że jestem kompletnym dubem, a w sumie to zrobiłem całkiem nieźle. Foryty, ale powiem szczerze, ta gra wygląda naprawdę mega, mega fajnie i... No... Mi się podoba, mi się podoba. Raczej będzie ogrywana, może nawet na streamkach, kto wie. Twitch TV, Fawoniusz TV, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Hashtag autoreklama. Szkoda, że nie ma tego drugiego poziomu. Ja myślałem, że będą dwa poziomy, ale jest tylko jeden. Jest tylko Fantokio, a drugi to był... O, nie wiem, ten wielki stwór, przed którym uciekam. Mega szkoda, że go nie ma, bo byłem naprawdę jego ciekaw. I teraz pytańsko, czy ta gra będzie ogrywana na moim kanale? Raczej tak, bo gra mi się naprawdę fajny, to jest bardzo fajne demo. Też bardzo fajne, że to jest musicalowe, dzięki czemu za bardzo nawet nie muszę tutaj dużo komentować. Oczywiście nie to, żeby mi się nie chciało. Wkurzająca ta gierka jest, więc możliwe, że przy ogrywaniu pełnej wersji kilka razy spadnę z krzesła. Wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Ja straglowałem z tym jednym poziomem, a ja jestem pewien, i to stuprocentowo pewien, że znajdą się wariaci, którzy będą chcieli to demko przejść na no hit runie. Ale ja tego nie będę robił, nie ma szans. Fajna giera, po prostu i tyle.